Hejka kochani, dzisiaj tak jak obiecałam, wyniki konkursu, w którym do wygrania był ten pokrowiec In Case z Marilyn Monroe, takie błyszczące, jedna srebrna, druga złota. I słuchajcie, powiem Wam szczerze, że strasznie mnie rozbawiły Wasze zdjęcia i było mi bardzo ciężko wybrać jedną osobę. Najchętniej to bym wszystkich nagrodziła, gdybym miała tyle tych pokrowców. Um, ale wybrałam osobę, która naprawdę <laughs> zrobiła, słuchajcie, śmieszną minę. Um, jest to Elżbieta Haman. Mam nadzieję, że tutaj dobrze przeczytałam. E, więc Elżbieto, proszę Cię e, na wiadomość prywatną o przesłanie adresu, żebym mogła Ci przesłać nagrodę. E, mina mnie naprawdę rozbawiła aż do łez, można <laughs> powiedzieć. E, była inna niż wszystkie e, i ogólnie wszystkim bardzo Wam dziękuję, jak i samej wygranej, mm, która wysłała do mnie zdjęcia. E, w ogóle dziękuję, że chcieliście brać udział w tym konkursie. Było mi bardzo miło, e, że chcieliście się chociaż troszkę wysi- wysilić. I to wszystko w sumie w dzisiejszym filmiku. Do usłyszenia, buziaczki. Pa!